Dzień dobry Państwu. Przepraszam, że nagrywamy to oświadczenie dopiero teraz, ale tak naprawdę nie jesteśmy panami naszego czasu i przebywamy cały czas na linii frontu. Chcielibyśmy powiedzieć trzy słowa. Pierwsze, wobec naszej jednostki nie toczy się żadne postępowanie. Wobec żołnierzy mojego zespołu bojowego także nie toczy się żadne postępowanie. Także insynuacje na temat tego, że kradniemy jakiekolwiek wyposażenie lub zajmujemy się inną działalnością na Ukrainie, jest bezpodstawne. Tak naprawdę nasza perspektywa życiowa i czasowa to jest od jednej operacji bojowej do drugiej. Jedyne, czego tak naprawdę pragniemy, to wykąpać się i zjeść coś dobrego. Chcielibyśmy podziękować też Fundacji ZAKRES za to, że pozbawiła nas złudzeń, że ktoś nam tutaj pomoże. Przynajmniej teraz wiemy, że mamy polegać na sobie i że mamy walczyć do końca. I najważniejsze, co chcemy powiedzieć, to chcemy powiedzieć na końcu. Chcemy naprawdę podziękować wszystkim Polakom, którzy wpłacili pieniądze. Dzięki za te pieniądze, ponieważ my wierzymy, że te pieniądze trafią na inny szlachetny cel, ale przede wszystkim dziękujemy Wam za Waszą wiarę, bo my tutaj też wierzymy. Wierzymy, że można się przeciwstawić złu. I Wy wierzycie też. I dopóki Wy podzielacie tą wiarę i my podzielamy tą wiarę, wygramy i przeciwstawimy się temu złu. Dziękujemy Wam bardzo. Thanks.
Thank you.